Siemano wszystkim, z tej strony witam was Nikoru w trzynastym dniu wiosny. A jak pamiętacie, ostatnio mieliśmy cholernie dużo szczęścia, bo udało się nam zdobyć aż cztery jagody z drzewa mocy w ciągu dwóch dni. Co do dzisiaj nie umiem uwierzyć. Um, więc dzięki temu znacznie nam się polepszyła wytrzymałość charakteru, znaczy się wytrzymałość tego naszego głównego bohatera. Dzięki czemu będziemy mogli znacznie więcej zadań wykonywać. No i cóż, zaczynamy dzień trzynasty. Pogoda. E, witam, zapraszam na prognozę pogody. Jutro będzie słonecznie i spokojnie przez cały dzień. No dobra, to w takim razie Bora do domu nie chowamy. Roślinki podlejemy. Dobra. Tak. Na wszelki wypadek, ponieważ nie mam pewności, ile tam było tej wody, to napełnimy sobie. Tutaj, jak widzicie, ziemniaczki nam pięknie rosną. I po tym, jak podlejemy sobie wodę, pójdziemy do lasu wziąć kwiatka dla N. I jak zaniesiemy tego kwiatka, to od razu też kupimy sobie nasionka ziemniaków, tak mi się wydaje. Bo szczerze to nie ma co oszczędzać na, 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 na kasie, na nasionach, bo później się to zwraca z wielokrotnością. Jeszcze spróbujemy ten, ten... A, nieczynne soboty, niedzielę i święta. A dzisiaj mamy sobotę. Dobra. To biegniemy do N z kwiatkiem. Zobaczymy, czy w ogóle ta kwiaciarnia cała zakichana będzie otwarta. Jak tak, to kupimy te nasiona ziemniaków. Jak nie, to pójdziemy, spróbujemy zdobyć piąty już, yy, piątą już jagodę z drzewa mocy. Wow, wielkie dzięki! Mm, cudowny zapach. W ogóle to co powiem? Tak tu czuję się wypoczęta. Nie wychodziłam już jakiś czas. No i Boziu, Boziu. N, mogłabyś zacząć już coś ciekawszego mówić.
A, zamknięte. Dobra, to w takim razie pójdziemy, spróbujemy zdobyć e, piątą jagodę z drzewa mocy. A mianowicie będziemy łowić rybeczki. O ile jeszcze ten wędkarz będzie dostępny. Jest wędkarz dostępny. Ej, chcesz łowić ryby? Ja! Okej, użyj mojej wędki. Używaj przycisku Y. Dobra. No i złap tą rybkę. Chłopcze, złap rybkę. Złap rybkę! <clears throat> Bo chodzi o to, że jeżeli złowimy rybę, nie zjemy jej i wrzucimy ją z powrotem do stawu, to powinna się ukazać jakaś tam wróżka czy coś takiego i dać nam jagodę. Tylko pytanie, czy się w ogóle pojawi. Hmm, puszka. A, Boziu, Boziu, Boziu. Puszka. Rybka, jej! Ryba! Nie jedz! I zobaczmy, co się stanie. I co? I gdzie ta wróżka? No cholipka jasna. Aha, bo jest wieczór i dlatego mi tego nie zarejestrował. A, takie buty. Takie buty. A to widzicie, co za wredoctwo. Powinno być to inaczej rozwiązane, no ale dobra. I patrzcie, no ani nie posiejemy, ani nie popodrywamy, ale za to sobie działkę poszerzymy. Bo w sumie co nam szkodzi? I tak nie mamy nic lepszego do roboty, a te zdobienia kamieniowe brzydko wyglądają. Więc sobie tu poszerzymy. Oj Boziu. Dobra. Kamiory do wody. A Jezu.
Um, cóż miałem mówić? A, więc tak. Dokładnie dowiedziałem się, kiedy się zdobywa jagody. Jagody zdobywa się w następujący sposób. A tutaj Iltanat też mi podpowiedział o jednej kwestii, o której zapomniałem, za co mu bardzo dziękuję. I tak. Zostaje nam sześć jagód do zebrania. I te jagody można zebrać w następujący sposób. Jeden ze sposobów to jest właśnie to, co chciałem teraz zrobić, czyli łowimy rybeczkę. Zamiast ją zjeść, wrzucamy ją z powrotem do wody. Pojawia się wróżka, która... Znaczy się wróżka? No, powiedzmy, że wróżka. Która w zamian za to, że oszczędziliśmy tą rybkę i nie zjedliśmy jej, że postąpiliśmy zgodnie z naturą, czyli łowiliśmy tylko dla hobby, a da nam w zamian jagodę. Drugi sposób jest taki, że wygramy konkurs na festiwalu jajek i jako nagrodę dostajemy kolejną jagodę. Trzecią jagodę nie zdobywa się w żadnym zadaniu specjalnym z dziewczyną, tylko to jest to, co tutaj Iltanat powiedział, że od magiczny, od kupca, który się... Znaczy się, od kupca? Chyba od kupca. Od kupca dostaje się, znaczy się można kupić księżycowy owoc. I, i ten księżycowy owoc zachowuje się do zimy. Przechowuje się go. I po... Zaraz, księżycowy owoc czy jakimś na, nasionku? Już nie pamiętam. W każdym razie no, mm, chodziło o to, że później a, pogodny dzień zimowy idziemy na wzgórze, zasadzamy tam roślinkę, pojawia się zimowy jakiś tam elf, który w podziękowaniu za to, że zasadziliśmy tutaj to nasionko, daje nam magiczny, tą jagodę z drzewa mocy, czyli już mamy trzy. Czwarta jagoda jest wtedy, jeżeli w święto plonów chyba, o ile dobrze pamiętam, jak przyjdziemy, to do garnka wrzucimy rybę bądź też księżycowy owoc. I tutaj to jest już nasionko numer tfu. I to jest jagoda numer cztery, o ile dobrze pamiętam. Piątą jagodę dostajemy wtedy, jak mm, sprzedajemy kurę. Tylko że to musi być sprzedane jesienią. Przychodzi wtedy tak zwany hawker I Hawker zostawia nam e, jagodę z drzewa mocy w zamian za to, że sprzedaliśmy mu kurę. Czy krowę, już nie pamiętam. W każdym razie jakieś zwierzę i to, o ile dobrze pamiętam, musiało nastać jesienią. Tylko nie wiem, czy roku pierwszego, czy roku drugiego. Ale dobra. Mm. No i ta szósta to jest wtedy, jak jest trzęsienie ziemi. Zapada się ten kamień, który tam stoi na wzgórzu. Wtedy rąbiemy to drewie, ten, ten, pa, ten pniak, który tam jest za tym kamieniem. I wtedy jest dziura, wpadamy w dziurę, no i dostajemy i kończymy, i lądujemy tam, gdzie jest szósta magiczna jagoda. Więc tutaj te jagody, no niektóre są bardzo proste do zebrania, niektóre są takie troszkę trudniejsze, ale, ale, ale jak ktoś chce, jak ktoś się naprawdę ma siłę z tym wszystkim bawić, to jestem pewien, że będzie w stanie zebrać wszystkie dziesięć. Dodatkowo też przypomniałem sobie, że też są takie jakby sekrety. Przykładowo ten Hawker, o którym wcześniej wspominałem, to jest taki specjalny handlarz, taki specjalny kupiec, który się pojawia u nas, który, który ma teoretycznie do sprzedania coś atrakcyjnego. I on się pojawi w grze trzy razy. I za pierwszym razem, o ile dobrze pamiętam, jednak pewien nie jestem, będzie chciał nam sprzedać a, magiczne drzewo, jakieś dzwoniące drzewo a, za dwadzieścia tysięcy. Będzie twierdził, że jest to drzewo, które będzie płodziło pieniądze i tym podobne. A tak de facto okaże się, że jest to, że, że nas oszukał, bo to drzewo robi nic innego jak zdradza dzwonki. Jednak, o ile dobrze pamiętam, ta inwestycja nie jest do końca stratą, ponieważ później jak mamy krowy, ono wieczorem dzwoni i zagania te krowy z powrotem do obory. Drugim razem właśnie się pojawi, żeby kupić kurę, a trzecim razem pojawi się, żeby sprzedać nam sprzedać nam mm, magiczną fasolę. Nie pamiętam dokładnie warunków. O Jezu, pogoda, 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 pogoda. Wracaj, wracaj, pogodę musimy sprawdzić.
Pyk. Witam, oto prognoza pogody na jutro. Oj, za szybko przewinąłem, więc nie zdążyłem przeczytać. E, nocy zacznie padać deszcz i cały dzień będzie deszczowy. No i dobra, super. Przynajmniej nie będę musiał podlewać nasion. Ziemniorów ani rzepy. Proszę, jak ładnie. Ziemniaczki już nam urosły. Ha, ale będziemy mieli kasy. To w następnej części będziemy kupować tyle nasion, że jak widzicie dobrze, że tyle miejsc zrobiłem, bo przyda nam się. No i cóż to ja miałem mówić? No, więc tutaj są takie różne sekrety. Na przykład też jest, o ile dobrze pamiętam, bug w tej grze taki, że możemy poślubić żonę burmistrza. Eee, która tak de facto jest księdzem. Jezu, co on zrobił? Wracaj z tym ziemniakiem tam. Wrzuć do tego. Do sprzedaży. Super. No zbiory to mamy nieziemskie. Teraz to na pewno se kupimy tą trawę. Um, I ten. No. A, i sobie pójdziemy łowić dzisiaj rybki. Nie będziemy szukać Any, bo szczerze nie pamiętam nawet, gdzie ona jest. A czasu tracić nie chcę, tym bardziej, że już jest południe. O, więc sprzedamy ziemniory i idziemy na wzgórze, znaczy się na, do lasu, żeby połowić rybki. Oj matko. sto golda za każdego ziemniaka. To będziemy mieli osiem, osiem, tysiąc sześćset, tysiąc sześćset golda plus sześćdziesiąt za rzepę, tysiąc sześćset sześćdziesiąt, a mamy już chyba prawie siedemset. No, to teraz nawet ta bezczelnie droga trawa będzie nam kuku robiła. Będzie tak taniuśka, że sobie weźmiemy nawet dwa, dwie trawy. A może sakurę kupimy? Nie wiem. Szczerze nie wiem. Tak, chcę łowić ryby. I tym razem mam mi wpaść za pierwszym strzałem.
No i co? No, jest za pierwszym strzałem. Nie jedz. I zobaczymy, czy tym razem nam się wróżka pokaże. Pewnie nie. No jasne, że nie. <laughs> No to jest normalnie jakaś paranoja, no kurde bele, no. Szlak by to jasny człowieka trafił. Cały dzień zmarnowałem na dostarczaniu tych ziemniaczków. No dobra. Chałupy też nie rozbudujemy, bo z tego co pamiętam sobie przypomniałem, że przecież oni mówili, że chałupę to rozbudować owszem, ale dopiero pod koniec lata. Więc tak. Więc Boro do domu. Ty, a ja ziemniaczków nie podlałem. O, jaki ze mnie kiep. Dobra, jeszcze zanim pójdziemy spać, to ziemniaczki podlejemy. Bo może w tym momencie do jutra urosną. Dobra, i na tym kończymy naszą pierwszą część. Jeszcze dla Was nagram drugą. No to trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym parcie. Ciao.